Pięć największych zdrad w historii konfliktów zbrojnych. W czasie wojny zaufanie staje się jednym z kluczowych i najbardziej krytycznych elementów, zarówno na froncie, jak i w centrum dowodzenia. Złamanie tego zaufania może prowadzić do tragicznych skutków wykraczających poza osobiste konflikty, zmieniając bieg wojny oraz wpływając na dzieje całych narodów i świata. Na przestrzeni tysiącleci zdarzały się podczas wojen chwile, gdy jednostki podejmowały decyzje, które można uznać za skrajną zdradę wobec własnych współtowarzyszy i ojczyzny. Atak na Mirza al-Kabira. Wkrótce po ewakuacji z Dunkierki w roku 1940 siły zbrojne Francji doznały poważnych strat. 7 czerwca Niemcy byli mniej niż 70 mil od Paryża. Perspektywa negocjacji między Francją a państwami osi zaczęła wydawać się coraz bardziej realna. Pozostali alianci, a zwłaszcza siły brytyjskie, mieli z tym poważny problem. Marynarka wojenna Francji należała do największych na świecie i stanowiła istotny czynnik odstraszający wobec państw osi. Co by się stało, gdyby wpadła bezpośrednio w ręce czekających Niemców? Strata takiej floty byłaby nie tylko poważnym ciosem strategicznym, lecz jej przejęcie przez przeciwnika mogłoby oznaczać katastrofę o tragicznych skutkach. W Wielkiej Brytanii rozpoczęto już analizy dotyczące możliwych działań na wypadek wycofania się Francji z działań wojennych. Admirał Darlan z francuskiej marynarki wojennej usiłował uspokoić sytuację, zapewniając, że nigdy nie przekaże floty wrogowi, a w razie konieczności rozkaże jej zatopienie. W Wielkiej Brytanii zebrał się gabinet wojenny i uzgodnił, że Francji wolno będzie podpisać rozejm wyłącznie pod warunkiem wcześniejszego przerzucenia floty do brytyjskich portów. Niestety francuska Afryka Północna byłaby wówczas narażona na niemiecki odwet, a premier Reynaud nie był skłonny podjąć takiego ryzyka. Oba kraje kontynuowały więc swoje przepychanki. Reynaud ustąpił ze stanowiska po tym, jak jego gabinet odrzucił brytyjską propozycję. Admirał Darlan argumentował, że Wielka Brytania nie przetrwa niemieckiego natarcia i że nie po to budował flotę, by przekazać ją Brytyjczykom. Pomimo tego Brytyjczykom ponownie zapewniono, że francuska flota nigdy nie zostanie oddana w ręce Niemców. Niestety Churchill nie ufał tym zapewnieniom, więc Wielka Brytania zaczęła rozważać alternatywne rozwiązania. To Brytyjczycy sami podejmą decyzję o zatopieniu francuskiej floty. Hitler był świadomy, że Francja nie włączy floty do warunków rozejmu. Zaproponował, aby jednostki pozostały w portach kontrolowanych przez państwa osi poza zasięgiem działań wojennych. Rozejm podpisano 22 czerwca 1940 roku. Wtedy Wielka Brytania podjęła rozmowy na temat szczegółów realizacji operacji Katapulta. Wiceadmirał Sir James Somerville został mianowany do przeprowadzenia misji w Mers el Kebir, gdzie znajdowała się część floty francuskiej, a do swojej dyspozycji miał cztery opcje działania.
Pierwsza to sprowadzenie jednostek z powrotem do brytyjskich portów i kontynuowanie działań wojennych. Druga opcja to sprowadzenie jednostek do brytyjskich portów i umożliwienie ich repatriacji. Trzecia opcja to wypłynięcie do francuskich portów na Karaibach i rozbrojenie statków. Czwarta opcja to zatopienie jednostek. Admirał odmówił działania. 3 lipca o godzinie 17:54 z wielkim żalem i pełną świadomością zdrady brytyjski wiceadmirał Somerville wydał rozkaz rozpoczęcia ostrzału w kierunku francuskich jednostek. Było to pierwsze starcie zbrojne między tymi dwoma krajami od czasów bitwy pod Waterloo. W tym samym czasie w brytyjskich portach przejęto ponad 200 francuskich okrętów wojennych i pomocniczych. Po kwadransie Somerville wydał rozkaz zatrzymania. Powiedział Francuzom, że musi zobaczyć zatopienie statku, bo w przeciwnym razie będzie zmuszony ponownie otworzyć ogień. Pancernikowi udało się jednak wymknąć, co stanowiło taktyczny błąd ze strony Somerville'a, prowadząc do kolejnych ataków w ciągu następnych 3 dni. Skutkiem tej zdrady była natychmiastowa reakcja. Francuzi zerwali stosunki dyplomatyczne i odpowiedzieli symbolicznym bombardowaniem Gibraltaru. Brytyjskie gazety nazwały to wydarzenie tragicznym, lecz koniecznym, a Churchill wygłosił pełne pasji, choć nie do końca zgodne z faktami, przemówienie w Izbie Gmin, zapewniając, że Brytyjczycy przejęli większość floty francuskiej i że krążownik liniowy miał zamiar oddać się pod niemiecką kontrolę. Do 6 lipca 1297 francuskich oficerów zostało zabitych lub uznanych za zaginionych, a kolejnych 351 zostało rannych. Listy Somerville'a do jego żony ukazywały jego przerażenie związane z prowadzeniem ataku, nazywając to największą polityczną pomyłką współczesnych czasów i kipiąc z gniewu, że to właśnie on został wybrany do wykonania tak nędznej misji. Bitwa o Hongkong. W roku 1941 Wielka Brytania zwróciła się do Kanady z prośbą o wysłanie dwóch dodatkowych batalionów do Hongkongu, aby wzmocnić jego obronę. Jest wysoce prawdopodobne, że w tym czasie generał dywizji Grisett, który zasugerował ten ruch, nie posiadał pełnej wiedzy, jaką mieli jego przełożeni, którzy rozumieli, że mimo obecności sił alianckich Daleki Wschód wkrótce stanie się częścią II wojny światowej. Jednak prawdopodobnie wiedział o tym szef sztabu generalnego Kanady, Harry Crerar. Pomimo licznych kontaktów brytyjskich, które powinny go ostrzec przed taką możliwością, zapewnił króla, że nie ma żadnego ryzyka militarnego. Był to ruch, który doprowadził do zdrady najbardziej narażonych kanadyjskich żołnierzy. Crerar otrzymał od brygadiera Lawsona listę batalionów podzielonych na klasy A, B i C. Zdecydowanie doradził Crerarowi, by unikał wyboru batalionów z klasy C, które były oddziałami wymagającymi dodatkowego szkolenia lub dysponującymi niewystarczającym wyszkoleniem, co czyniło je nieodpowiednimi do jakichkolwiek działań operacyjnych. Crerar podejmował różne próby usprawiedliwienia swojej decyzji. 90% batalionów klasy A miało zostać przeniesionych za granicę.
Spośród batalionów klasy B 4 należały do nowo sformowanej dywizji, a 3 pełniły inne funkcje w ramach obrony wybrzeża. Wygląda na to, że Crerar miał niewielki wybór w tej kwestii. Jednostki ochotnicze Winnipeg Grenadiers oraz Canadian Royal Rifles zakwalifikowane do klasy C zostały wytypowane do utworzenia nowej formacji operacyjnej Sea Force. Crerar uzasadniał swój wybór dążeniem do geograficznej reprezentatywności jednostek oraz tym, że obie formacje niedawno uczestniczyły w podobnych operacjach, co świadczyło o ich zdolności do adaptacji w wymagających warunkach. Rzeczywistość była taka, że rekruci nie mieli żadnego szkolenia, byli niedoświadczeni i nie mieli wymaganego do walki sprzętu. Słowami jednego z królewskich strzelców, byli po prostu dziećmi. Mimo to Japończycy nadciągali. Nadszedł 7 grudnia, a 6 batalionów wchodzących w skład garnizonu Hongkongu zostało skierowanych na pozycje bojowe po otrzymaniu meldunków o ruchach wojsk na granicy. Tego samego dnia zostali zaatakowani. Brygadier Lawson, który przybył do Hongkongu razem ze swoimi ludźmi, trzymał się dzielnie, ale jak mówili sami żołnierze z Winnipeg Grenadiers, to była tylko kwestia czasu, zanim przeciwnik zyska przewagę. Przy tak małym doświadczeniu nie mieli szans. W nadchodzących tygodniach wojska zostały zniszczone i rozbite przez skutecznych Japończyków. Brygadier Lawson, najwyższy rangą kanadyjski oficer, poległ w ataku podczas II wojny światowej. Nawet ranni nie zaznali wytchnienia, ponieważ Japończycy wtargnęli do szpitala i zadawali ciosy bagnetami leżącym tam żołnierzom. Winnipeg Grenadiers oraz Royal Rifles of Canada nigdy nie powinni byli znaleźć się w tym miejscu. Powszechnie uznaje się, że po prostu nie powinni byli być postawieni w takiej sytuacji. To była zdrada mężczyzn, którzy zaufali swojemu krajowi, że zrobi dla nich wszystko, co w jego mocy. Zamiast tego zostali narażeni na niebezpieczeństwo bez odpowiednich narzędzi i zasobów niezbędnych do przetrwania. W sumie zginęło 290 Kanadyjczyków, a 493 odniosło obrażenia. Benedict Arnold to imię, które stało się synonimem zdrady w Stanach Zjednoczonych. W jednym z najbardziej dramatycznych przypadków zdrady w historii wysoko postawiony oficer rewolucyjny Benedict Arnold zdradził swoich rodaków, przekazując kluczowe informacje Brytyjczykom. Benedict Arnold, człowiek o wielkiej inteligencji i zdolnościach strategicznych, szybko zdobył reputację dzięki dostarczaniu zaopatrzenia i amunicji, a także jako wybitny dowódca w New Haven podczas wojny o niepodległość. Benedict Arnold stopniowo zdobywał zaufanie, stając się bliskim doradcą Philipa Schuylera i George'a Washingtona. Wkrótce potem Arnold wraz z Ethanem Allenem zdobył Fort Ticonderoga nad jeziorem Champlain, odbierając go Brytyjczykom. Po odniesionym sukcesie Arnold, płynąc łodzią po jeziorze, zdobywał kolejne pozycje, aż całe terytorium wokół jeziora Champlain znalazło się pod zdecydowaną kontrolą Amerykanów.
W 1775 roku, mimo nieudanego oblężenia miasta Quebec, sprytne manewry taktyczne, które przeprowadził, przyczyniły się do wzrostu jego rozpoznawalności wśród Amerykanów. Po awansie na brygadiera wydawało się nieuchronnym, że Arnold stanie się jednym z najwybitniejszych generałów w kraju. Mimo to Arnold miał zarówno licznych przeciwników, jak i wiernych zwolenników. Ci, którzy uważali jego plany wojskowe za aroganckie, nie byli pod wrażeniem, gdy przejął dowodzenie od Allena w trakcie walki o całe jezioro Champlain. W 1777 roku Arnold dowiedział się, że pominięto go przy awansie na generała, co spowodowało, że oficerowie, którzy wcześniej mu podlegali, stali się jego przełożonymi. Arnold, czując się zdradzony, chciał zrezygnować ze służby, ale jego przyjaciel George Washington mu na to nie pozwolił. Wkrótce potem Arnold doznał poważnych ran, gdy kula z muszkietu trafiła go w nogę, a jego koń przewrócił się na niego. Pomimo zaleceń lekarza, Arnold odmówił amputacji nogi, co doprowadziło do trwałej niepełnosprawności. Już wcześniej postrzegany z niechęcią przez swoich rodaków, Arnold żył teraz z dala od pola walki, spotykając ludzi, których w innych okolicznościach nigdy by nie poznał. To właśnie tutaj zasiane zostały ziarna jego zdrady. Jako wojskowy gubernator Filadelfii zaręczył się z Margaret Shippen, córką lojalisty. Czy Arnold rzeczywiście odnalazł się w nowym życiu, czy po prostu kierował nim gniew? To pozostaje przedmiotem dyskusji. Faktem jednak jest, że zaczął żyć ponad stan, zaciągając pokaźne długi i czerpiąc korzyści z nowo zawartych sojuszy. Kiedy Najwyższa Rada Wykonawcza Pensylwanii wystosowała wobec niego oskarżenia, Arnold odpisał, przywołując swoje zasługi i podkreślając, jak niesprawiedliwie został potraktowany pomimo wszystkiego, co zrobił dla sprawy. Choć uznano go za winnego, Waszyngton ograniczył się jedynie do łagodnego upomnienia, pozostając lojalnym wobec Arnolda. Waszyngton nie zdawał sobie jednak sprawy, że Benedict Arnold zyskał nowych sprzymierzeńców. Nawiązując korespondencję z generałem majorem Johnem Andre z armii brytyjskiej, Arnold wkroczył na drogę, z której nie było już odwrotu, ku niesławie, która wydawała mu się kuszącą alternatywą, zważywszy na to, jak został potraktowany przez swoich rodaków. Dlatego, gdy Waszyngton zaproponował mu dowództwo nad północnym departamentem armii, Arnold odmówił, tłumacząc się swoimi ranami i zamiast tego poprosił o przydział do twierdzy West Point. W czerwcu 1780 roku Arnold przekazał Brytyjczykom plany amerykańskiego posterunku wojskowego i rozpoczął systematyczne osłabianie jego obrony. Blokował prace naprawcze, aby mieć pewność, że twierdza nie będzie chroniona. Gdy Waszyngton zapowiedział swoją tajną wizytę, Arnold nalegał, by Brytyjczycy niezwłocznie przybyli i pojmali go, zanim prawda wyjdzie na jaw. 21 września 1780 roku John Andre został złapany z papierami ujawniającymi ich plany. Według relacji Waszyngton był głęboko wstrząśnięty. Ufał swojemu przyjacielowi i trudno mu było pogodzić się z myślą o jego zdradzie. Sam Arnold zdołał uciec, po czym objął stanowisko generała brygady w armii brytyjskiej, gdzie później prowadził działania wojenne na terenie rodzinnego stanu Waszyngtona, Virginii.
Zdrada Benedicta Arnolda przeszła do historii jako jeden z najbardziej znaczących przypadków zdrady dokonanej przez oficera. Dziś historycy zadają pytanie, czy to Ameryka zdradziła go jako pierwsza? Quisling, podobnie jak Benedict Arnold w Stanach Zjednoczonych, stał się synonimem zdrady, tyle że w Norwegii. Vidkun Quisling był norweskim politykiem o jawnych sympatiach pronazistowskich, który założył własną partię, Nasjonal Samling, stanowiącą niemal wierną kopię hitlerowskiej ideologii. W przeciwieństwie do powszechnie przyjętej w Norwegii postawy równości, Quisling wyróżniał się skrajnym antysemityzmem, wierząc, że niektóre rasy są niższe względem tych o nordyckim pochodzeniu. Podsumowując, mimo skrajnej niepopularności fakt, że udało mu się objąć władzę, był dla wielu ogromnym zaskoczeniem. Gdy w latach 30. Hitler umacniał swoją pozycję w Niemczech, Quisling, pełniący wówczas funkcję ministra obrony, śledził jego działania z uwagą i podziwem. Wiadomo, że w tym czasie Quisling utrzymywał kontakt z Hitlerem lub przynajmniej z jego najwyższymi oficerami, a w grudniu 1939 roku doszło do ich pierwszego bezpośredniego spotkania. Quisling, korzystając z okazji, przedstawił swój ostateczny cel – zjednoczenie nordyckich narodów germańskiego pochodzenia pod wspólnym sztandarem. 9 kwietnia 1940 roku Hitler rozpoczął inwazję na Norwegię, opierając się na danych dostarczonych przez Quislinga, który wcześniej ujawnił niemieckiemu dowództwu pozycję norweskich wojsk. Ostatecznie jednak to dalsze decyzje norweskiego rządu doprowadziły do powstania próżni politycznej, którą Quisling wykorzystał, by rozpocząć własne działania. Pomimo wcześniejszych ostrzeżeń o nadchodzącej inwazji, reakcja norweskiego rządu była opieszała. Odrzucili niemieckie ultimatum i wraz z rodziną królewską opuścili Oslo, nie podejmując próby obrony kluczowych gmachów administracyjnych. W ten sposób ogłosili Oslo miastem otwartym, licząc na to, że uchroni je to przed niszczycielskim ostrzałem, podobnym do tego, który dotknął Warszawę, stolicę Polski. Chociaż w pewnym sensie mogło to uratować miasto, jednocześnie pozostawiło je bardzo odsłonięte, co umożliwiło Niemcom łatwe przejęcie kluczowych budynków rządowych w Oslo, oczywiście przy współpracy z Quislingiem. Quisling bez przeszkód, przy wsparciu Hitlera, mianował nowy rząd pod swoim przywództwem i ogłosił tę decyzję tego samego dnia. Niestety dla niego minister Brouwer, niemiecki specjalny wysłannik Rzeszy i bliski współpracownik Hitlera w Norwegii, był z tego powodu wyraźnie niezadowolony. Nieudana próba pojmania króla Norwegii uniemożliwiła Niemcom nakłonienie go do uznania prorządowego gabinetu pod przywództwem Quislinga. Brouwer został postawiony w niekomfortowej sytuacji, zmuszony do radzenia sobie z napiętą sytuacją polityczną, przy czym Quisling nie budził jego zaufania ani sympatii. Niecieszący się poparciem uzurpator usiłował w kolejnych dniach ustabilizować swój rząd, jednak brak wsparcia dla Quislinga oraz odmowa objęcia funkcji przez jego kandydatów doprowadziły do szybkiego upadku próby przejęcia władzy.
Hitler zdawał sobie sprawę z konieczności utrzymania Quislinga po swojej stronie, jednak uznał także, że nadszedł moment, by osobiście przejąć kontrolę nad sytuacją w Norwegii. Hitler mianował Josefa Terbovena na stanowisko szefa norweskiego rządu, jednocześnie nalegając, by Quisling zachował marginalną rezerwową rolę, umożliwiającą mu uczestnictwo, lecz nie dającą żadnych uprawnień decyzyjnych. Quisling nadal otwarcie opowiadał się po stronie nazistów, co spotykało się z powszechnym oburzeniem ze strony norweskiego społeczeństwa. Za kadencji Terbovena narodowo-socjalistyczna partia Quislinga zaczęła wyraźnie tracić znaczenie. Do roku 1942 Hitler przestał interesować się korespondencją z nieudanym politykiem, mimo jego lojalności i zaangażowania w działania na rzecz partii nazistowskiej. Po zakończeniu wojny Quisling poniósł zasłużoną karę. Za zdradę Norwegii został skazany na karę śmierci. Sakwa Konstantynopola, która miała miejsce w roku 1204, prawie 1000 lat temu, pozostaje jedną z największych zdrad w historii, a jej skutki wciąż są odczuwalne i szeroko analizowane do dnia dzisiejszego. Papież Innocenty III po swoim mianowaniu wezwał do rozpoczęcia czwartej krucjaty, mając na celu wyzwolenie Ziemi Świętej spod panowania islamu i włączenie jej do chrześcijańskiego imperium. W rzeczywistości jednak, zamiast walczyć z muzułmanami, krucjata została wymierzona przeciwko prawosławnym greckim chrześcijanom z Cesarstwa Bizantyjskiego w akcie zdrady, który zaprzeczył ich wspólnej wierze. Podobno papież Innocenty III nie miał pojęcia o prawdziwych zamiarach krzyżowców. Chrześcijanie obrządku wschodniego i zachodniego toczyli spory przez ponad 200 lat, zanim doszło do zdobycia Konstantynopola. Ich bardzo różne poglądy na chrześcijaństwo powodowały niezgodę, a każdy patrzył na drugiego przez pryzmat swoich uprzedzeń. Tak więc, gdy czwarta krucjata wyruszyła w roku 1202, dysponowała zaawansowaną technologią morską oraz armią Wenecjan, którzy mieli własne porachunki z mieszkańcami Konstantynopola po wcześniejszym wygnaniu z miasta. Niestety wkrótce odkryli, że przybyła tylko 1/3 oczekiwanej liczby krzyżowców, co oznaczało, że nie mogli zapłacić Wenecjanom za ich flotę i zaopatrzenie. W odpowiedzi przywódca krucjaty, Doża Enrico Dandolo, podjął decyzję, która uczyniła go postacią zapamiętaną niechlubnie jako inicjatora ataku chrześcijan na współwyznawców. Pod jego dowództwem krzyżowcy zaatakowali Zarę, chrześcijańskie miasto należące do Królestwa Węgier. Gdy papież Innocenty III dowiedział się o tym wydarzeniu, wpadł w gniew. Ogłosił ekskomunikę całej krucjaty, podkreślając, że Kościół nie udziela poparcia ich zdradzieckim i haniebnym działaniom. Choć ekskomunika została szybko cofnięta wobec uczestników francuskiego pochodzenia, w przypadku Wenecjan utrzymano ją w mocy. Sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana, gdy zaangażował się w nią książę Alexios Angelos. Potencjalny pretendent do bizantyjskiego tronu przekonał krzyżowców, by pomogli mu odzyskać władzę w Konstantynopolu, co spotkało się ze sprzeciwem części uczestników wyprawy, skutkując ich odejściem z krucjaty.
W roku 1203 krzyżowcy wkroczyli do Konstantynopola i osadzili na tronie Aleksego jako nowego cesarza Bizancjum. Jednakże nie dotrzymał on swojej części umowy, a jego popularność wśród własnego narodu zaczęła słabnąć. Po jego zamordowaniu krzyżowcy, wciąż rozstawieni poza murami miasta, postanowili ponownie przypuścić atak na Konstantynopol. 12 kwietnia roku 1204 zdobyli miasto i rozpoczęli jego profanację, plądrując, mordując oraz dopuszczając się napaści na kobiety. 16 maja roku 1204 został zaprzysiężony pierwszy łaciński cesarz Konstantynopola, co oznaczało ostateczne zwycięstwo nad greckimi prawosławnymi chrześcijanami, którzy dotąd utrzymywali władzę w mieście. Zamiast wyzwolić Ziemię Świętą, krzyżowcy de facto ustanowili nowy przyczółek Kościoła katolickiego. To właśnie te wydarzenia przyczyniły się do ostatecznego upadku chrześcijaństwa na wschodzie w kolejnych stuleciach, pozostawiając po sobie poczucie zdrady i głębokie urazy między różnymi wyznaniami chrześcijańskimi, które w wielu przypadkach przetrwały aż do dziś.